Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj znajdujemy się w Gdyni, a dokładnie blisko stoczni i po drodze na spocik, który sobie dzisiaj wymarzyłem, widzowie, znalazłem takie ciężarówki. Zobaczcie, ile ich tu w ogóle jest. Także już pewnie wiecie, co dokładnie będzie dzisiaj nagrywane. Będzie to shorts i reels i również zobaczycie to w odcinku, bo znalazłem taką zajebistą lawetę. Zobaczcie sami. Idealna laweta do tego, żeby tam wejść i zrobić tutaj jakiegoś triczka, pewnie trzysta sześćdziesiąt albo bar spin. No i tutaj już zobaczcie, postawiłem sobie <laughs> od razu taką bariereczkę do przeskoczenia. No i może tam jeszcze coś wcisnę na flacie. Więc co, dawno nic nie było nagrywane, miałem dwa tygodnie przerwy po, wiadomo, ostrej glebie. Ona również miała miejsce niestety w Gdyni. Więc dzisiaj, widzowie, jest taki plan, żeby przełamać lody, odblokować trochę psychikę i ponagrywać właśnie trochę klipów z Gdyni, bo szczerze powiem wam, że zapowiada się naprawdę grubo, a pokażę wam, na który dzisiaj spot właśnie planujemy się udać, ale to nie wszystko, ponieważ po tym spocie pojedziemy również na skatepark w Pruszczu Gdańskim. Dzisiejszy cel, widzowie, to jest właśnie ten bank. Zobaczcie sami, jest to blisko morza. Taki blaszany bęczek, ogólnie z polecajki Jarostromskiego, także dziękujemy Tobie za polecajkę. Ogólnie na ten spot mamy w opór kilometrów, dokładnie dziewięć przecinek dwa trzydzieści jeden minut, ale na B M X-ie myślę, że warto dodać te piętnaście minut. Mam nadzieję, że skończę przed e, zachodem słońca to, bo chciałbym jednak nagrać e, ten klip na bęku, dopóki będzie widno, a plan na tym bęku jest taki, że zrobię na nim bar spina i mam nadzieję, że trzysta sześćdziesiąt, uwaga, do morza. Mam nadzieję, że na dnie tego morza nie będzie żadnych kamieni, żadnych drutów. Oczywiście sprawdzimy to, ale taki mi się właśnie ten klip wymarzył, bo widziałem, że bardzo podobny nagrywał klipek Billy Perry jakiś czas temu, wstawiał to na Instagrama, więc sobie to powtórzymy tak jak on. Ale mega się jaram, że po drodze na ten spot, który wam właśnie przed chwilą pokazałem, znalazłem taką ciężarówkę, więc nie przedłużając, widzowie, zakładam Insta trzysta sześćdziesiąt na klatę i lecimy z tą nagryweczką. Misja ciężarówka się udała, klip wyszedł z pierwszej próby, z czego mega się jaram. A ty, drogi widzu, jeżeli oglądasz ten odcinek, to w tym momencie wejdź na mojego Instagrama i polajkuj i skomentuj mój najnowszy reels z tej właśnie ciężarówki. A ja jestem już w drodze na następny spot, osiem kilometrów przed nami, więc widzimy się na spocie. Zostało nam już sześć kilometrów, więc jesteśmy bliżej niż dalej, ale naprawdę już jestem mega styrany. Coś czuję, że powrót będzie jeszcze gorszy niż przyjazd na ten spot, bo aktualnie znajdujemy się już Poza Gdynią, a dokładnie obok lotniska Kosakowo, więc no już trochę kilometrów przejechaliśmy. No a jeszcze zostały nam cztery. O kurde, tutaj stoi kolejna zajebista ciężarówka, a obok niej to i to je. Nie wiem w ogóle, czy już jest czas, żebym mógł na nią wjechać, ale chyba nie, nie ma czasu. Chłopaki jeszcze tutaj coś sprzątają. Dobra, jedziemy dalej. Szybki pit stop w Żabce na picie. Oczywiście Żywiec Zdrój, niemocny gaz. O, dobra, możemy jechać dalej. Zbliżamy się do Pierwoszyna. Mega dziwna nazwa, Pierwoszyno. A docelowo jedziemy, widzowie, tutaj do Mechelinek. Mega dziwne nazwy, Pierwoszyno i Mechelinki. No ale dobra, już jesteśmy mega blisko. Can't wait, żeby zobaczyć, jak to wygląda na żywo. Półtorej kilometra, widzowie, już nam zostało. Sekunda i już będziemy. Jeszcze mamy z górki, zajebista traska. O kurde, ale szybko, ja jeszcze bez trzymanki. Dojechaliśmy na miejscówę. Jest to bardzo małe, jest tu też bardzo mało miejsca. Więc jestem ciekaw, jak to w ogóle tutaj to zrobić. Teraz zobaczymy. O. No, ten bęk trochę jest śliski, bym powiedział. No, skok tutaj do wody na chillu, więc co? Myślę, że możemy chyba nagrywać. Ale mega dużo tutaj piachu jest. Będę musiał sobie tutaj troszeczkę wysprzątać. No, jak mam być szczery, to bardzo hardkorowa miejscowa. Z daleka wydawała się o wiele łatwiejsza, ale jak wszedłem na górę, to jest tu bardzo mało miejsca. Zobaczcie sami. Tu jest rower, tu jest bęk. Daję tylko lekko w korbę i praktycznie już od razu jestem na tym bęku. Oczywiście, widzowie, spróbuję to, ale będzie to naprawdę ciężkie do zrobienia, bo nawet nie podjeżdżam w całości z rowerem na ten bęk. A zobaczcie, jak zrobię barspina na tym bęku, mam nadzieję, że mi się to uda, to tutaj od razu z tego bęku mamy wodę i będę chciał tutaj zrobić dropa, żeby trochę się ochłodzić i mieć oczywiście fajny klip. Spróbujemy parę najazdów i zobaczymy, co z tego będzie. Zobaczcie, stawiam rower na samej krawędzi tutaj. <laughs> I stąd się muszę niestety rozpędzić. Bardzo mało miejsca. No nie wiem, nie wiem, czy mi się to uda. Jeszcze nie zmieniam spodenek do pływania. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O kurde. Bardzo mało miejsca. Bardzo mało miejsca, widzowie. Że trochę tutaj wyczyścimy tego piachu, bo jak się poślizgnę na nim, to będzie lipa, co nie? Ogólnie spot mega zajebisty, naprawdę. Klimacik tutaj nad morzem, sztos. Ale no ciężko z tym najazdem, tutaj jest totalnie mało miejsca. Myślałem, że jest to troszeczkę dłuższe. Zrobiłem parę najazdów i uważam, że jest to do zrobienia, tylko muszę poświęcić na to troszeczkę prób, bo muszę po prostu wyczuć ten kąt i idealnie najechać, żeby wskoczyć do wody. Już nawet założyłem spodenki do pływania, sami zobaczcie, żeby nie zmoczyć moich, e, w których przyjechałem, żeby po prostu po skoku e, do wody się kulturalnie przebrać i wrócić e, do Gdyni. Więc co, próbujemy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może z tej strony spróbuję się napędzić, bo stamtąd to jest naprawdę mega ciężko. Podjeżdżam i nie mam odpowiedniej wysokości, żeby zakręcić barspina.
O. Ach, kurczę. Dobra, kurczę, musimy to zrobić. To będzie zajebisty klip. Muszę po prostu więcej dać korby i zakorbować jeszcze na samej górze i się to uda. Let's go. Aj, aj, aj.
Two hours later.
Okej, let's go. O nie, cały mokry jestem. No widzowie, po wielu próbach w końcu się udało. Po prostu musiałem poczekać, aż zajdzie lekko słońce, ponieważ jak najeżdżałem na ten bank, to bardzo świeciło mi w oczy te słońce i kompletnie nic nie widziałem, ale w końcu się udało i powiem wam, zajebiste przeżycie. Zawsze chciałem skoczyć e, do morza rowerem, ogólnie do wody. To jeszcze na takim spocie razem z barspinkiem na bęku, więc mega, mega zajawka. Dzisiejszy dzień dobiegł końca, sami widzicie, już jest piękny zachodzik, a my widzimy się w kolejnym dniu już na skateparku w Pruszczu Gdańskim. A mój rower musi się jeszcze wysuszyć przed jutrzejszym dniem, bo normalnie gripy to mega maneta i w ogóle wszędzie woda e, powlatywała mi właśnie do sterów, e, do supportów. Next day, Pruszcz Gdański.
The next day.
No i witam was w kolejnym dniu, już jesteśmy na skateparku w Pruszczu Gdańskim. Jest czterech ziomali z okolic, no i będziemy sobie dzisiaj tutaj z nimi jeździć. Będzie naprawdę fajna sesja, skatepark jest w stu procentach streetowy i już wam e, pokażę, jak wyglądają tutaj przeszkody, także dawajcie ze mną. Tutaj mamy taką linię różnych quarterów. To akurat jest troszeczkę parkowa sekcja, ale wiadomo, jest to duży plus, ponieważ na takich streetowych przeszkodach jak są tutaj, trzeba się dobrze napędzić na rurki i tak dalej. Zobaczcie, tutaj mamy taki mureczek, na pewno sobie dzisiaj z niego skorzystamy. Taką rureczkę, nie jest ona zbyt duża, ale wiadomo, też spoko. Jeżeli ktoś chce się pouczyć jakichś basic triczków, to naprawdę sztos. Tutaj zobaczcie widzowie, bo już widzę naprawdę zajebistą przeszkodę. Taki transferek z tego quarterka w ten quarter. Myślę, że do zrobienia, może dzisiaj sobie to spróbuję. Niestety nie mam dzisiaj kasku, ale tak jak wiecie, ostatnio ostro wyglebiłem. Musimy jeździć dzisiaj troszeczkę zachowawczo, <laughs> żeby nie zrobić sobie krzywdy. Tutaj taki ogromny wallik z dziurą. Na pewno też również sobie dzisiaj z tego skorzystamy. I tutaj jest najlepsza sekcja jak na razie dla mnie. Benio już sobie jeździ. Zobaczcie, tutaj mamy taki railik. Tutaj okrągła rureczka, z której na pewno, na pewno posadzimy dużo triczków dzisiaj. Może jakiś crankarmik wleci, rail ride do bara. No zobaczymy. Jak na razie mam wrażenie, że to jest najlepsza sekcja. I tutaj mamy już ostatnią strefę Flat, strefa street. Więc tutaj też sobie coś pewnie pojeździmy. W sumie wpadłem na genialny pomysł. Z racji, że czterech ziomali przyjechało dzisiaj na jazdki ze mną, to podkręcę im lekki challenge. Powiem im, że muszą wymyśleć sobie cztery triczki, które muszą tutaj dzisiaj zrobić na filmie, więc zobaczymy, kto co zrobi. Może zaczniemy sobie od Benia, bo ten ziomal jest naprawdę mega kotem, robi mega giga progres, więc podbijamy do niego. Benio, masz ode mnie challenge, musisz zrobić dzisiaj na tym skateparku cztery jakieś triczki, do wyboru masz.
No dobra.
Więc dawaj, możesz teraz podkręcać na szybko.
To Smith, górę, płaską.
Tą byś zrobił? Albo tamtą w dół?
Tamta w dół może być.
O, super, to już mamy trzy.
I jeszcze pull up bar.
O, no, no dobra, no to dawaj, let's go, na prędkości. A potem ja coś może podkręcę właśnie na P O V, także let's go! Nie no, dawaj szybciej na tą rurę. Pamiętajcie, za wolno nie wolno. O! Yeah! Yeah! Z pierwszej próby. Dobra, to jeszcze dawaj raila w dół.
Dobra.
I coś tam jeszcze chyba chciałeś, czy nie?
Pull up bara.
Jeszcze rail w dół i pull up bar. To dawaj teraz pull up bara. Jep, zaliczone i teraz ta rureczka przed nami. Prawilny streetowiec woskuje rurę, żeby <laughs> szybciej szła. Tylko pamiętaj, że musisz w nią trafić, żebyś, żebyś nie skończył jak ja. <laughs> Yeah! Chcesz do końca przejechać? Tak. Dawaj, dawaj. Wow! Było blisko jajecznicy. Ajajaj! No, no. Kurczę. Ale dobra asekuracja chociaż. Dobra, zmieniliśmy trochę plan. Benio będzie wskakiwał na rurę, a dwóch ziomali będzie go trzymać od boku i wtedy sobie wszyscy e, razem zjadą. W sensie, w sensie wszyscy. No Benio zjedzie, a ziomale mu pomogą. Tak robimy?
Tak.
Tylko pamiętaj, musisz e, nie wydygać.
Tak. <laughs> No dobra.
Wskakujesz i tak cię trzymają od e, prawej, od lewej i zjeżdżamy.
No dobra.
O, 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 o! Jest! Mamy to! Let's go! Dobra, mamy następnego ziomala.
Siemano, jestem Piotrek. Spróbujemy zrobić cztery triki.
Yeah! Jeszcze trzy triczki, let's go! U!
Jakiś unlucky czy lucky?
Misklik, nie, nie ten przycisk! Jo! No tutaj widzowie już level up, normalnie street sto procent, cały murek na fiblu, to już jest mega kot, sztos. Jeszcze dwie sztuczki.
Yeah, let's go! Pierwszy raz coś takiego widziałem, mega oryginalnie.
Nice.
Dobra, jeszcze i one trick, one trick, bro. Ostatni triczek, który wybrał i chcę go zrobić oczywiście, to rurka pod górę. Oczywiście ta mniejsza, ale z tego co mówił, to nigdy tego nie robił. Mega się dyga, więc zobaczymy, jak mu pójdzie. Ogólnie jak się nie trafi w tego raila pod górę, no to można nieźle wyglebić. Mam nadzieję, że to zrobi. O, o, o. Elo, streetowo wyjaśniłeś.
Jeszcze od, od, od trika.
Let's go. Git. Mamy kolejnego streetowego ziomala.
Cześć, nazywam się Olek. Dzisiaj zrobię cztery triki. E, Smitha na tym murku, double pega do fejki tam, samą rurę double pegiem e, i klasyczne jeden osiem na flacie.
Dobra, no to po prostu lecimy, nie zamulamy. No, o panie! Prawie <laughs> skoczył mi na moje nogi. W sumie nie pochwaliłeś się, że jeździsz bez łańcucha. Zobaczcie widzowie, ja skumałem to dopiero przed chwilą, jak się napędzał i mówię, dlaczego ty nie pedałujesz w ogóle?
Łańcuch pękł.
<laughs> I kurczę, bez łańcucha, ale ogólnie niebezpiecznie, jak ci się wbije w łódkę taka zębatka.
Już mi się wbiło.
No to, to kurde lipa, człowieku, musisz uważać.
Kilka razy mam
Yeah! Następny trik to sto osiemdziesiąt na tym kącie. Wow! Jeszcze dwie sztuczki, bratku. No to co, rureczka tutaj w dół? Jak Benio?
Jak będzie?
Tylko troszeczkę mniej prób będzie. <laughs> Z pierwszej próby, bro! No jeszcze jeden triczek został. Jaka twoja ulubiona marka samochodów? Bo widzę, że to chyba Ford.
Nie, B M W, B M W.
B BMW. To czemu masz taką koszulę zajebistą Forda?
Dla syru, bo czarna była. Dla syru.
A, okej, ale zajebista koszula. Widzowie, napiszcie w komentarzach, jak oceniacie tą koszulę od jeden do dziesięciu.
Wiem.
Pamiętajcie widzowie, na B M X-ie musi być zawsze styl, więc ciuchy grają istotną rolę. Najlepiej marka Supreme. Ło, pane! Chyba chciałeś hangovera tam zrobić. <laughs> Ale się wystraszyłem, co nie? Zaliczamy. Przechodzimy do ostatniego zawodnika.
Siema, jestem Franek i będę robił fibla tam na murku.
Dobra. Jeju, ale dobiłeś kołem, kurczę. Dętka cała? <laughs> Okej. Dobra, trzy sztuczki jeszcze.
Mam jeszcze jedną w plecaku, dobra.
I z pierwszej próby, kurczę, elegancko. O! Żyjemy?
Tak.
Na spokojnie. Powtarzamy?
Tak.
Yeah! Sztos! W ogóle jest to pierwszy ziomal, który dzisiaj zrobił linię z dwoma triczkami, więc zajaweczka. Kreatywnie. Frankowi została ostatnia sztuczka, a ja wam teraz powiem ciekawostkę, bo przed chwilą się dowiedziałem, że obok tego skateparku, na którym jeździmy, on jest tam, jest e, tuż obok starszy skatepark. Zobaczcie sami. Mamy tutaj takie quartery, on jest ogólnie betonowy. Tamten w sumie też jest betonowy, ale tutaj zobaczcie, jest taka blaszka i wszystko wylane betonem i jest on podzielony również takimi blaszkami, także mega stary skatepark, kiedyś takie robili. Franek właśnie chce spróbować coś na starym skateparku. To Franek poleci tutaj manualem, tutaj po płaskiej powierzchni. Yeah! Ale czyściutko! Sztos! Mega kozak. No to teraz kolej na mnie. Zakładam kamerę na klatę i lecimy zrobić parę trików. Już mam parę pomysłów. Skatepark mi się mega podoba, więc lecimy z tym. Dobra, zacznę na grubo, spróbuję rail ride'a na tym długim railu do bar spina. Tutaj mamy duży quarter, spróbuję double pega. Hop. I tutaj trójeczka. Skoro mamy tutaj taką dziurę na tym wallu, to spróbuję nad nią przejechać. Zobaczymy, <laughs> czy mi się to uda, bo mega dziwny jest tutaj kąt. I tutaj na samej górze, jak już podjeżdżałem tutaj obok, mega ten wallik jest śliski, więc zobaczymy, czy to wyjdzie. Ła! <laughs> Elegancko. Z racji, że mamy taką długą rurę, nie może zabraknąć u mnie crankarma. Dawno nie robiłem crankarma na takiej długiej rureczce, więc zobaczymy, z której próby siądzie. A Benio mi nagra z drugiej perspektywy. <laughs> Z pierwszej próby! To teraz spróbuję tu w crank sto osiemdziesiąt na tym railu. Jeżeli uda się na tym, to spróbuję potem o, na tamtym. Jak wiecie, dwa tygodnie temu ten trik mnie pokonał. Trzeba przełamać lody, odblokować psychę. Lecimy z tym. Yeah! <laughs> Dobra, to teraz tamtej. No, ten rail jest o wiele dłuższy niż tamten. E, <laughs> włączają mi się lekkie flashbacki sprzed dwóch tygodni, jak e, się wyje na tym railu. No ale nie, no to trzeba się przełamać, robimy to. Teraz to siedzi. Trochę sketchy, ale może być.
Zmęczka mnie łapie. Ostatnia sztuczka na tym skateparku dzisiaj. Over crank arm na tym railu. Zobaczymy, czy zrobię to z pierwszej. Lecimy z tym. Dobra widzowie, skończyliśmy śmiganie na skateparku w Pryszczu Gdańskim, znaczy w Pruszczu. <laughs> I lecimy teraz na streety. Ogólnie na pewno wpadnę jeszcze na ten skatepark, bo jest zajebisty. Zapraszam widzowie na pobliskie street spoty. Jesteśmy już na pierwszym spocie, zobaczcie, taka fontanna śmieszna. O, chłopaki już tutaj sobie skaczą, Ko- kąpią się, tylko szamponu brakuje. Stąd tam przeskoczyć na B M X-ie nad y, tą fontanną. Jak myślisz, Benio, uda się?
No, jak się rozpędzisz, to jeszcze bara tam wkleisz.
Trochę przelotu jest, tym bardziej, że jeszcze woda tryska. Jak nie powiem z czego. <laughs> No ale dobra, no mam nadzieję, że jak się rozpędzę, no to przeskoczę i nie zaliczę żadnego case'a. Zobaczymy. Dobra, lecimy, jeszcze ziomal za mną jedzie. O, ale dostałem wodą. Tutaj mamy taki fajny mureczek na lewą stronę, więc chyba podkręcę fibla do sto osiemdziesiąt. Oczywiście opo, ale fajnie, bo ten murek znaleźliśmy bardzo blisko fontanny, więc let's go. Ty, ale tutaj mamy spot normalnie na spocie. Tutaj mamy taki długi murek, tuż obok tego murka, co przed chwilą zrobiłem. To może tutaj Benio manual bar spin z mojej strony będzie, zobaczymy.
No może, może być. Myślałem, że z mojej.
Zrobię z pierwszej?
Zrobisz z pierwszej.
Wszystkie te spoty znajdują się obok komisariatu policji. Tutaj jest bardzo dużo samochodów policyjnych, więc ogólnie pod latarnią jest najciemniej. Ale dobra, mam teraz presję, to muszę zrobić z pierwszej próby manual bar spin.
A few minutes later.
Ziomalowi wybuchła dętka i będzie musiał ją zmienić. Nie wiem, jak ty to zrobiłeś. Jak ty to zrobiłeś? Nie wiesz nawet.
Nie wiem, chyba na jakichś schodach.
Chyba na tej rurze po prostu. Nie trafił w rurę i mu pękła opona. Dobrze, że cały serwis odbywa się blisko takiego spota, co nie? To już chyba będzie ostatni spot dzisiejszego dnia, widzowie, bo jestem mega już styrany. A znaleźliśmy właśnie taką zajebistą rurę, więc muszę ją zrobić. Oczywiście mam nadzieję, że nie skończy się tak jak ostatnio. No ale dobra, parę najazdów i mam nadzieję, że wskoczę na tą rurę. Dobra, powinno być ok. No wiem, bo tutaj w dół jest lekko. Dlatego próbuję wyczuć prędkość. Dobra, let's go, próbujemy.
Przepraszam bardzo. No i wyszło. Kończymy dzisiejszy odcinek, widzowie. Ja już właśnie wróciłem do Gdyni i jestem nad morzem, a dokładnie w wodzie, żeby się troszeczkę schłodzić po jazdkach, bo były naprawdę hardkorowe. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Trójmiasta, to napiszcie komentarz, zostawcie lajka i subskrypcję na tym kanale i widzimy się w kolejnym odcinku. Elo!